Jednym z popularnych zabiegów ginekologii plastycznej z pewnością jest labioplastyka. Proszę nam powiedzieć, na czym polega ten zabieg.
Labioplastyka polega na zmniejszeniu warg sromowych mniejszych. Najczęściej jest to zmniejszenie obustronne, natomiast w pewnych sytuacjach wykonujemy jednostronną korektę asymetrii warg sromowych.
A jakie wskazania są właśnie do labioplastyki?
Tutaj zdecydowanym wskazaniem do labioplastyki są dolegliwości, które wynikają z przerostu warg sromowych. Najczęściej pacjentki podają skłonność do otarć, takie przewlekłe uwieranie na przykład przez bieliznę, ból podczas aktywności fizycznej, duży dyskomfort podczas na przykład jazdy na rowerze, jazdy konno, skłonność do nawracających infekcji intymnych, a podczas współżycia takie na przykład uczucie zaciągania warg sromowych do środka. Czyli generalnie należy podkreślić, że nie ma tak naprawdę jednego kanonu, który mówiłby nam, jak powinny wyglądać wargi sromowe mniejsze, jakiej powinny być wielkości. Tak naprawdę każda wersja jest fizjologiczna, czyli nawet jeżeli mamy do czynienia z takim przerostem warg sromowych według definicji książkowej, to nie oznacza to, że musimy zdecydować się na taki zabieg. Tutaj najważniejsze jest to, co kobieta odczuwa, czy w jakikolwiek sposób jej to przeszkadza, czy ogranicza ją w codziennym funkcjonowaniu.
Czy zabieg zawsze wygląda tak samo?
Nie, tutaj zakres zabiegu zawsze ustalamy podczas wizyty kwalifikacyjnej i bardzo ważne jest to porozumienie na linii pacjentka-lekarz. To pozwala na wykonanie zabiegu w taki sposób, żeby pacjentka była zadowolona, a z drugiej strony unikamy negatywnego wpływu na funkcję tej okolicy, ponieważ tutaj bardzo istotne jest, że musimy pamiętać o tym, że wargi sromowe mniejsze stanowią taką naturalną, fizjologiczną ochronę dla głębiej położonych warstw.
Czy bezpośrednio po zabiegu możemy od razu wrócić do codziennych aktywności?
Tutaj zdecydowanie kluczową kwestią jest ta rekonwalescencja. Przez pierwsze tygodnie po zabiegu labioplastyki ograniczamy aktywność fizyczną, nie współżyjemy, bardzo dbamy o higienę, o pielęgnację zgodnie z naszymi zaleceniami. Dlatego bardzo ważne jest, żeby ten zabieg też odpowiednio zaplanować czasowo, tak żeby móc po prostu zapewnić jak najbardziej optymalne warunki do gojenia tych ran.
Jakie są efekty takie wizualne i zdrowotne po wykonaniu zabiegu?
Efekty są ogromne. Efekty są przede wszystkim na zawsze, ponieważ labioplastyka jest zabiegiem nieodwracalnym. Jeżeli chodzi o ten taki ostateczny efekt wizualny, na niego trzeba poczekać tak naprawdę kilka miesięcy, aż prawda, zakończy się cały proces gojenia ran pooperacyjnych. Natomiast tak naprawdę już po tym pierwszym etapie gojenia pacjentki odczuwają znaczną redukcję dyskomfortu w obrębie okolic intymnych, znika nam skłonność do otarć, do podrażnień, problem z nawracającymi infekcjami intymnymi też zaczyna tak naprawdę nam znikać. Dodatkowo bardzo ważną kwestią jest wpływ na nasze samopoczucie, na to, jak kobieta sama siebie postrzega, ze względu na to, że często przerost warg sromowych jest naszym dużym kompleksem. Natomiast ta zmiana związana z zabiegiem po prostu otwiera nas.